Dobry wieczór Państwu. Znowu jesteście pewnie zaskoczeni, czemu jestem o godzinie szóstej, a nie o godzinie siódmej. No niestety znowu o szóstej wypadły mi bardzo trudne obowiązki w związku z zaistniałą sytuacją, jaka jest wokół nas. Przychodzi czas próby. Czas próby, czy jesteśmy wierni Jezusowi. Te wszystkie sprawy w Kościele, które się w tej chwili dzieją, ujawnianie faktów, które są trudne dla nas do zjedzenia, przeciwników Kościoła, którzy aż ostrzą sobie pazury, żeby nas teraz rozszarpać, żeby doprowadzić do unieważnienia konkordatu i zniszczyć Kościół i kapłanów. Sytuacja paru biskupów i księży to nie Kościół. Jest bardzo wielu dobrych księży, którzy służą ludziom, ale przede wszystkim służą Panu Bogu. Oddają całe swoje posłannictwo, które dostali w czasie święceń kapłańskich, aby służyć. Bardzo często pada pytanie, czy ci, którzy sprzeniewierzyli się prawu boskiemu, powinni ponieść karę. Według mojego skromnego zdania, jednego z członków Kościoła katolickiego, tak, powinni ponieść najsurowszą karę. I myślę, że na taką karę skazałby ich Jezus Chrystus, gdyby to były czasy, kiedy był tu między nami. I myślę, że dzisiaj skazuje ich na męki piekielne w duszy za to wszystko, co uczynili. A co będzie i po ich śmierci? To tylko Pan Bóg wie, który jest miłosierny i sprawiedliwy. Wie Jezus Chrystus, który poprzez swoje ukrzyżowanie będzie ich też osądzał. Duch Święty, który ich namaścił, i krwawe łzy Najświętszej Marii Panny. Smutne. Smutne czasy. Jeszcze raz pokazuję tą książkę. Skończyliśmy ją czytać. Uważam, że jeżeli ktoś ma dorastające dzieci w domu, powinien tą książkę mieć, aby ją albo im czytać, albo... No właśnie. <clears throat> Albo niech czytają sami. Książka wyśmienita. Autor dla mnie napisał tę książkę wybitnie. Widać, że jest namaszczony i naznaczony przez Pana Boga. A teraz przejdźmy do nowej książki. Jest czas Adwentu. Trudny czas, bo to czas rozrachunku każdego z nas przed Panem Bogiem, przed Jego przyjściem na świat. Jacy my jesteśmy? Dla mnie Adwent to jest jak ostatnie namaszczenie, jak wiatyk. To jest taki moment, w którym się powinienem sam przed Panem Bogiem ukorzyć, wyspowiadać, pościć i pokutować. Ale żeby wiedzieć, czym jest post i co to jest, przygotowałem wam malutką książeczkę kieszonkową. Moc postu. Pamiętacie to drzewo, gdzie był krasnal? Drzewo Pana Boga w Edenie. Naokoło susza, a tam kwitną kwiaty. Przejdźmy jednak do, zanim będziemy to czytać, do naszego kodeksu. Ostatnio mieliśmy człowieka, a teraz będziemy mieć następną. Rycerz i spotkanie. Łukasz dwadzieścia cztery, czternaście do szesnastu. Rozmawiali oni z sobą o tym wszystkim, co się wydarzyło. Gdy tak rozmawiali i rozprawiali z sobą, sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi. Lecz oczy ich były niejako na uwięzi, tak że go nie poznali. I mówili nawzajem do siebie, czy serce nie pałało w nas, kiedy rozmawiał z nami w drodze i pisma nam wyjaśniał? A Franciszek w swoim testamencie napisał tak. I Pan sam wprowadził mnie między nich i okazywałem im miłosierdzie. I odchodząc od nich, to, co uważałem za gorzkie, zmieniło się w słodycz duszy i ciała. I przystanąłem na chwilę i wyszedłem ze świata. A co na ten temat pisze spotkania Kodeks Rycerski? Dla rycerza spotkanie z drugim człowiekiem jest świętem, gdyż rozpoznaje w nim odblask pamiętnego spotkania na drodze do Emaus. Rycerz wierzy, że żadne spotkanie nie jest przypadkowe, wiedząc jednocześnie, że nie zawsze dane jest mu rozumieć od razu jego najgłębszy sens.
Takie też było moje spotkanie z Panem Bogiem po latach odchodzenia od Niego. Było niesamowite i było przypadkowe, a może nie. Może Bóg chciał w tym momencie mnie spotkać. Dać mi ostatnią szansę, abym wrócił na łono Pana. Książka ojca Jana Koniora, którego już czytałem, i o Eucharystii, i o różnych świętych jezuitach, którzy byli i działali na terenie Dalekiego Wschodu. A teraz moc postu. No to czytajmy. W pierwszej księdze starców Gerontikon Abba Kasjan opowiadał: Przyszliśmy do Egiptu, ja i święty Germanus, i odwiedziliśmy pewnego starca. A kiedy nas podejmował, zapytaliśmy go: dlaczego wy tutaj, kiedy przyjmujecie gości, nie nie przestrzegacie zasad naszego postu, takich, jakich nauczyliśmy się w Palestynie? A starzec powiedział: post jest zawsze ze mną, a was nie zawsze mogę gościć. Poza tym post jest wprawdzie pożyteczny i konieczny, ale jest zostawiony naszej woli. Gdy tymczasem wypełnienia przykazania miłości dopomina się od nas prawo Boże. Kiedy w was przyjmuję Chrystusa, muszę usłużyć wam jak najgorliwiej. Ale kiedy już was pożegnam, będę mógł wrócić do przestrzegania zasad postu. Bo synowie oblubieńca nie mogą pościć, dopóki oblubieniec jest pośród nich. Ale gdy oblubieniec zostanie im zabrany, wtedy słusznie będą pościć. Opowiadanie Abby Kasjana ukazuje nie tylko samą ideę postu, ale rodzi pytanie: dlaczego nie przestrzegać postu? Jest on bowiem źródłem radości i głębokiego pokoju, czyni człowieka wewnętrznie spójnym. Post jest dany jako dar otrzymany od Kościoła dla mojego wzrostu duchowego, sztuki i mądrości życia. A czym on jest dla ciebie, czytelniku? Czy miał lub ma dla ciebie jeszcze jakieś znaczenie? Tradycja postu. Post nie jest wynalazkiem chrześcijaństwa. W religiach i w systemach niechrześcijańskich, jak w buddyzmie, taoizmie, hinduizmie czy shintoizmie japońskim, poszczono dużo, dużo wcześniej.
Poszczono jednak nie ze względu na Boga osobowego, którego te religie nie znają i nie uznają, ale by oczyścić swoje ciało i panować nad nim poprzez autotrening, doskonalenie siebie i dochodzenie do harmonijnej perfekcji, jak mówi konfucjanizm. W Europie post znany jest na przykład w starożytnej Grecji. Kościół katolicki przejął tę tradycję postu z judaizmu, mającego swoje korzenie w tradycji żydowskiej. Został przejęty na wewnętrzny swój użytek chrześcijański. Na przestrzeni wieków chrześcijanie udoskonalili praktyki postne obowiązujące w całym Kościele. Zapiski pierwszych chrześcijan mówią o praktyce postnej w środy i w piątki, co znajduje swoje przełożenie współcześnie, bowiem nadal obowiązkowym postem ścisłym pozostaje Środa Popielcowa i Wielki Piątek. Należy dodać, że wkład w rozwój postu, ale przede wszystkim w jego praktykowanie mają ojcowie pustyni. Pismo Święte Starego Testamentu mówi nam wiele o poście, na przykład w Księdze Jonasza trzy siedem. Mieszkańcy Niniwy ogłosili post dla ludzi i zwierząt. Pościł również król Dawid, król Ahab, Ezdrasz, królowa Estera czy Nehemiasz. Po śmierci Saula, jego synowa Jonatana, pościł Dawid i mężowie z jego otoczenia. Poszczono również po śmierci Abnera, kuzyna króla Saula. Odmawiano również jedzenia i picia w żałobie, wyrażając swój smutek przed obliczem Boga. Nowy Testament ukazuje poszczącego Jezusa. Kiedy uczniowie pytali Jezusa na osobności, dlaczego nie mogą wyrzucić ducha nieczystego, rzekł: ten rodzaj można wyrzucić tylko modlitwą i postem. Innym razem pytają go uczniowie Jana: dlaczego my i faryzeusze dużo pościmy, twoi zaś uczniowie nie poszczą? Jezus przebywał czterdzieści dni na pustyni i był kuszony przez diabła. Nic w owe dni nie jadł. Jezus nie był grzesznikiem, a jednak pościł. A my, będąc grzesznikami, czy właściwie rozumiemy dar postu? Pierwsi chrześcijanie pościli dwa razy w tygodnie, w tygodniu, w środę i w piątek, a zdarzało się, że i w sobotę, aby jak najlepiej przygotować się do obchodzenia liturgii niedzielnej pamiątki zmartwychwstania naszego Pana. Jakie znaczenie ma zatem post w życiu chrześcijanina? Mądrość ojców pustyni przypomina nam, że kiedy król chce zdobyć nieprzyjacielskie miasto, przede wszystkim odcina mu wodę i dostawy żywności.
A wtedy nieprzyjaciele poddają się, bo giną z głodu. Tak jest z namiętnościami ciała. Jeżeli człowiek żyje w poście i głodzie, słabną nieprzyjaciele jego duszy. Abba Jan Karzeł napisał ten tekst. Poszczenie zatem oznacza trwanie w nim. Prawda wyzwala nas i czyni wolnymi. To właśnie Jezus Chrystus wybawił nas z mocy grzechu i śmierci, abyśmy byli wolnymi i tę wolność zachowali. Czy nie powiedział do swoich uczniów: jeżeli więc Syn was wyzwoli, wówczas będziecie rzeczywiście wolni. Apostoł Paweł dodaje: prawo ducha, który daje życie w Chrystusie Jezusie, wyzwoliło cię spod prawa grzechu i śmierci. To Jezus pozwala zakosztować, jak słodki i dobry jest Pan. Post niewątpliwie ukazuje nasze słabości, nałogi, odsłania braki i uzależnienia, jest busolą wskazującą właściwy kierunek konkretnych wyborów. Ujawnia ludzką pychę, egoizm, złe nawyki, agresję, negatywne emocje, grzech oraz lęki, że czegoś nam może zabraknąć, a do tego nie powinniśmy dopuścić. Współczesny człowiek wychowany w kulturze egoistycznej promującej własne ego, koncentruje się na nim, poprzez co staje się ono często jego ważnym bożkiem. Często stoi, boi się postu, który nie jest sztuką dla sztuki, ale niezbędną pomocą i oczyszczeniem serc i zmysłów od nieuporządkowanych przywiązań do rzeczy i ludzi. Zniewolenie nigdy nie będzie obrazem szczęścia człowieka, ponieważ tylko wolne serce dokonuje mądrych wyborów. Nasze serca podczas postu przestrzegają, przestają być egoistyczne i otwierają się na strumień łaski Pana, ponieważ post jest nieustającą zachętą do wzrastania w prawdziwej wolności dzieci Bożych, dzieci światłości i mądrości, którymi mamy się stawać z pomocą łaski Pana. Dla chrześcijanina post nigdy nie może być celem samym w sobie, ale jest skutecznym środkiem prowadzącym do wyostrzenia smaku duchowego i kulinarnego, dającego nowe spojrzenie na perspektywę Bożą i ludzką. Stajemy się wtedy bardziej refleksyjni, uważni, czujni. Post, podobnie jak modlitwa, jest wysiłkiem nieraz olbrzymim, który dodaje nam odwagi, aby zmienić samego siebie, rodzinę w każdej, w której mieszkamy i otoczenie, w której przyszło nam żyć i pracować. Można śmiało powiedzieć, że szczery post jest modlitwą miłą Panu. Dzięki niemu możemy stać się dobrymi, mądrymi i bardziej wrażliwymi duchowo, do czego zresztą jesteśmy powołani zgodnie z, z zamysłem Bożym.
W podejmowaniu postu potrzebna jest roztropność i posłuszeństwo kierownikowi duchowemu czy spowiednikowi, ponieważ zły duch, będąc bytem realnym, inteligentniejszym niż my, może podpowiedzieć rzeczy z gruntu dobre, ale w złym celu. Wyróżniamy dwie formy postu. Post zewnętrzny, na przykład wstrzemięźliwość w jedzeniu i w piciu, jak również wykonywanie naszych obowiązkowych prac, których nie lubimy. Oraz post wewnętrzny, ten trudniejszy, polegający na zmaganiu się ze swoją słabością, wadą główną lub na przykład uwolnienie się od typowego polskiego narzekania na wszystko, na rząd, kościół, księży czy zakonników. Czy zatem nie warto przyjąć ofiary, czyli tego, co mi dzisiaj daje Pan w mojej konkretnej sytuacji i wydarzeniu, z którym się konfrontuję, w jakiej intencji chciałbym ofiarować moje cierpienia i bóle, aby nie zostały zmarnowane, lecz przyczyniły się do mojego wzrostu. Nie marnujmy naszych cierpień, ponieważ, jak mówi święta Teresa z Lisieux, wszystko jest łaską. Dzięki łasce postu szlifujemy się w pokorze i ufności, bo sami z siebie tak niewiele możemy uczynić dobrego. Właściwie, jak zapewnia nas Jezus, kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, gdyż beze mnie nic nie może uczynić. Przychodzimy tylko z pustymi rękami do Jezusa, ale tylko On jest prawdziwym dawcą Bożych i ludzkich darów. Uczymy się dystansu do siebie i do innych, czyli obiektywizacji naszych uczuć, myśli, słów i czynów. Post jest dla nas lustrem. Bez wątpienia jest środkiem, poprzez który Bóg działa w sposób szczególny. Pomaga otwierać wewnętrzne ucho serca, abyśmy byli jak uczniowie słuchający Pana, a także udziela łaski nawrócenia serca. Przygotowuje do pojednania, uzdrowienia wewnętrznego i zewnętrznego. Wzmacnia wiarę, nadzieję i miłość. Jest uzdrowieniem. Na poziomie duchowym, psychicznym i fizycznym Pismo Święte zachęca nas do podejmowania postu, abyśmy kroczyli drogami Pana i nie zagubili się w gąszczu reklam oferowanych nam, często niepotrzebnych gadżetów, których nam zbywa, a nie potrafimy się ich pozbyć. Zbieramy je i chcemy mieć jeszcze więcej, a to staje się tylko niepotrzebnym rozproszeniem. Bez skupienia uwagi na Jezusie jako najważniejszej osobie życia w hierarchii wartości naszych wyborów. Stają się one wtedy niepotrzebnym balastem obciążającym nas. Potrzebujemy właściwej motywacji, dlatego warto ją wzbudzać nie tylko na początku Adwentu czy Wielkiego Postu.
ale każdego rozpoczynającego się nowego tygodnia. Dobrych uczynków, modlitwy, postu i jałmużny niczym nie zastąpimy. To niezawodne środki, wręcz niezbędne w procesie przemiany serc, w duchowym rozwoju, w osiąganiu świętości. Myślę, drogi czytelniku, że i ty też masz to pragnienie świętości. A jeśli jeszcze nie masz, to proś o nie, a hojny Bóg z pewnością cię obdarzy. Następny rozdział będzie o chrześcijańskim poście. Jaki on naprawdę jest. Czy moje czytania będą tak długo trwały jak poprzednie? Dzisiaj chciałbym na tym zakończyć, ale odmówić z wami modlitwę do Michała Archanioła, ponieważ Kościół wypełniony jest smutkiem, bólem i żalem za grzechy swoje. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwościom i zasadzkom złego ducha bądź naszą ochroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebiańskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Myślę, że teraz byśmy jeszcze odmówili egzorcyzm. Egzorcyzm do świętego Michała Archanioła. W imię Boga w Trójcy Jedynego, Ojca i Syna i Ducha Świętego, uchodźcie duchy złe z tego miejsca, abyście nie widziały, nie słyszały, nie niszczyły i nie wprowadzały zamieszania do naszych prac i planów. Nasz Bóg jest waszym Panem i rozkazuje wam: idźcie precz i nie wracajcie tutaj więcej. Amen. Mocą Bożą, mocą Twoją, Najwyższy Panie, uczyń nas niewidzialnymi dla naszych wrogów. Amen. Najświętsza Mario Panno, wszystkich tych, którzy są w Kościele Jezusa Chrystusa, weź pod swój płaszcz i chroń ich od grzechu, od upadku, od apostazji, od tego, żeby nie występowali z Kościoła, aby chcieli mimo tej trudnej sytuacji, w jakiej jest Kościół nasz, trwać w nim jako dzieci Kościoła. Dlatego proszę Cię, Najświętsza Mario Panno, wypowiadając te słowa modlitwy, pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
Oddajmy się modlitwie. Mogę tylko prosić, abyście na różańcu dzisiaj modlili się o to, aby Kościół powrócił na drogę nauczania Jezusa Chrystusa, aby nie upadł. <clears throat> Życzę Wam dobrego wieczoru. Spotykamy się już we wtorek o godzinie dziewiętnastej. Lajkujcie, udostępniajcie i komentujcie. Bądźcie razem z nami i pomagajmy sobie razem. czternastego zaczyna się Światowy Dzień Ubogich. Otwórzcie swoje serca na ubogich, bo przybywa nas w wyniku lockdownu coraz więcej na ulicach. Coraz więcej ludzi będzie bankrutować, będzie bezrobotnych i będzie bezdomnych. Więc miejmy dla siebie serce i podawajmy sobie dłoń i pomagajmy każdego dnia. Jeszcze raz lajkujcie, udostępniajcie i komentujcie. Do zobaczenia we wtorek. Godzina dziewiętnasta. Z Bogiem.